Pójdę za ciosem i opowiem, jak Moza współpracuje z D C S-em. Krótko omówię teraz oprogramowanie, a potem przejdę do rzeczy. Tak, no Moza rozpoznaje gripa Thrustmastera jako swój. Nie ma to żadnego znaczenia, bo wszystkie przyciski działają super. Nie ma żadnych problemów z mapowaniem i z użytkowaniem tego sprzętu. Teraz tak, wgram tutaj D C S, preset, który <laughs> napisało, to się poprawiło dla mnie OpenAI. No i myślę, że wyszło to świetnie. Szybko pokażę zakładkę telemetria. Ja pozaznaczyłem wszystkie opcje, oczywiście to jest nonsens, bo nie będziemy przypisywać odrzutowcom cech samolotów turbosmigłowych bądź, bądź śmigłowców, tak? Chciałem tylko pokazać po prostu, ile, ile tych opcji jest do ogarnięcia i do dostrojenia. Naprawdę myślę, że każdy znajdzie tutaj <laughs> coś dla siebie i spędzi upojne chwile z konfigurowaniem sobie. Jesteśmy w D C S-ie na stanowisku postojowym. Przetestujemy działanie sprzętu i oprogramowania Mozy. Zobaczymy, jak działa profil stworzony przez sztuczną inteligencję, ja jako, <clears throat> ja jako pilot. No proszę bardzo. Joystick jest luźny. Pociągnę go do siebie i zobaczcie, co się dzieje. A dzieje się tak dlaczego? Dlatego, że opada ster wysokości pod własnym ciężarem i joystick leci do przodu. No coś pięknego. <clears throat> No dobrze, odpalamy samolot.
Motor starten.
Verstanden. Bereit.
O, drążek zaczyna pracować. Nasz. Dźwigniemy od iłka. <clears throat> Tutaj czujemy wstrząsy spowodowane uruchomieniem i pracą silnika. No cóż, zapewne <clears throat> również będzie, będą, będzie działało różne podłoże.
Tak działa. Drgania są przenoszone <clears throat> na kolumnę.
Calypso eins, eins, erbitte Starterlaubnis.
To jest daleko do pasa, więc po prostu <clears throat> przeniesiemy się na niego. Jesteśmy na pasie startowym. Joystick drga w rytmie pracy silnika. Ster wysokości opada, joystick opada do przodu również. I dobrze wystartuje. <clears throat> Może to być niebezpieczne dla samolotu, ponieważ jeszcze nie mam wyćwiczonych odruchów na tej podstawie. <clears throat> No nic, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Troszkę gibnęło. Daliśmy radę. Pomimo tego, że sprężyna wyłączona, centrowania nie ma, siły działają na lotki. I od razu odczuwamy to na joysticku, joystick drga. Zupełnie, widzicie, bardzo podobnie jak wile przenosi, trzeba włożyć, włożyć siłę, żeby, żeby manewrować samolotem, z tym, że joystick daje więcej informacji zwrotnych. Jest więcej drgań, w zależności od tego, co robi samolot. O, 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 proszę zwrócić uwagę. dwieście osiemdziesiąt, zobaczcie, jak drga. Wyprostujemy, rozpędzimy się. Oj, no tutaj to trzeba krzepy. To nie jest sił. Dołożyłem drugą rękę. <laughs> I w górę. I patrzymy, co się dzieje. No, w razie joystick jest sprężysty. Cały czas. Zaczyna delikatnie mięknąć. Proszę bardzo. Proszę bardzo, co się dzieje. O! O! Samolot stracił siłę nośną. Odzyskuje i joystick natychmiast robi się sprężysty i przenosi nam siły, które działają na <clears throat> powierzchnię nośną. Jest to zajebiste. Zaciągniemy teraz. Uch. Ostrzega. Ale jeszcze nic się nie dzieje. Jeszcze ostrzega. Gdzie ładnie, dwieście osiemdziesiąt. O, zaczyna już szarpać zdrowo. Ale można jeszcze lecieć. Nie trzeba się wgapiać w ogóle w ten zegarek. No ja upuszczam głowę, żebyście widzieli, jak to działa. No, powiem tak. Precyzja jest świetna. Bardzo płynnie działa, działa ten sprzęt. Świetnie się steruje. O wiele, o wiele, o wiele bardziej precyzyjna podstawa niż, niż Warbird Thrustmastera. Daje sygnały i latanie to bajka. Po prostu bajka. Z pełno informacji zwrotnych. Nie wiem, co mam jeszcze zrobić z tym samolotem. Nic mi nie przychodzi do głowy. To jeszcze w górę, zobaczymy, co się stanie. O, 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 o. Już jest luźny, zobaczcie. Widzicie? Proszę bardzo. O, i nabrał wigoru. No, naprawdę, ktoś ma <laughs> wolną kasę. Polecam.